To był właśnie B-roll, moi drodzy, czyli takie kilkunastosekundowe wideo będące coraz bardziej popularnym przerywnikiem o zmiennym tempie, wypełniaczem, odetchniaczem, pewnie przez Petera McKinnona, wiecie, o kim mówię. Jak zrobić B-rolla? To w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Adrian Kilar, a przed wami kolejna MÓWI KAMERA. Zaczynamy! Znalazłem 5 cech, które charakteryzują tego typu wideo. Pierwsza z nich to zmienne tempo. Raz jest szybciej, raz wolniej, dlatego przed nagraniem ustawmy nasz aparat tak, aby nagrywał slow motion. Po drugie, ruch. W b-rollu musi się ruszać albo obiekt, albo kamera. Jeżeli nasz obiekt się nie rusza, wystarczy, że my będziemy poruszać się po linii niczym na sliderze. Po trzecie, efektowne przejścia. Możemy je robić sami, kręcąc na 1/50, szybko ruszając aparatem, albo używając darmowych wtyczek do Adobe Premiera, linki do nich znajdziecie w opisie. Po czwarte, dynamiczna muzyka i efekty dźwiękowe na przejściach, tak zwane switche. Po piąte, używanie wąskiego obiektywu. To nie jest reguła, można od tego zrobić wyjątek oczywiście, ale wąski obiektyw, na przykład 50 mm, pozwoli nam wyostrzyć pierwszy plan, a potem przejść na drugi, a później w postprodukcji to wszystko przyspieszyć i tak dalej. No dobra, wiemy, jak ma wyglądać B-roll, teraz potrzebujemy materiału. Chodźcie. Jest zachód słońca, więc w sumie powinna być teraz dobra aura do robienia ładnych ujęć. Polecam wszystkim jakiegoś riga albo takiego gorillapoda nawet. Zapomniałem już, jak trudno się kręci z ręki. Okej, moi drodzy, mamy to. Wydaje mi się, że dość sporo materiału na b-rolla. W takim razie teraz wrzucamy go do programu montażowego. Skorzystam z programu Vegas Pro. Wrzucam wszystko na timeline, to jest około 14 minut i skracam, wycinam, usuwam to, co zbędne, tak żeby tego materiału było jak najmniej. Nie da się obejść tego, to jest taka troszkę mozolna praca, ale całkiem przyjemna. Później już zabieram się za szukanie utworów muzycznych. Brak riga, steadicama czy czegokolwiek spowodował, że część ujęć jest tutaj mimo wszystko niestabilna, więc stabilizuję je tutaj w postprodukcji, ustawiam 0,15 wartość, będzie to wystarczające. A następnie prawym i velocity. To jest to, co pozwoli nam zmieniać prędkość. Gdy zjedziemy w dół, obraz będzie w zwolnionym tempie, a gdy wyżej, mocno przyspieszy. I tak oto dopasowuję resztę materiału.
Następnie koloryzacja. Najpierw myślałem, że użyję tu jakichś lutów i tak dalej. W końcu skończyło się, że tylko curvesami nieco rozjaśniłem i zwiększyłem kontrast, tak żeby zachować jak największą rozpiętość tonalną. Dobra, teraz wrzucam to wszystko do Adobe Premiera po to, by zrobić właśnie efekty przejść. Następnie klawisz C i tnę pomiędzy ujęciami oraz kilka klatek przed i kilka klatek po. Potem nakładam nasz plugin, crosspin albo zoom, crosspin out na pierwszy wycięty kawałek, crosspin in na drugi wycięty kawałek. Są to pluginy, które sztucznie dorabiają nam obraz. Ten crosspin tak fajnie zakręca, a zoom in oddala i przybliża. Następnie zabieram się za efekty dźwiękowe, czyli takie krótkie switche, które używam w momencie przejść. Część z nich możecie znaleźć na przykład na freesound.org. Teraz tylko kilka poprawek, później nałożę letterboxa, czyli paski na górze i na dole i gotowe.
Dochodzimy do końca tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Zostawcie też komentarz, bo algorytm YouTube'a wtedy bardziej widzi ten kanał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. To był program MÓWI KAMERA. Cześć!